Którego bierzesz, Citroena czy Forda?
Forda.
Wezmę Citroena.
Ja ty będziesz jechał, kurczę, tym.
Wysadzę cię! <laughs>
<laughs> C4.
A ja mam kurna w ogóle ten malowanie Red Bulla.
Co? Do dwóch?
No. Nie, szybciej, szybciej.
Jest to.
Dobrze.
Minuta 21 trzeba pobyć.
A wiesz, że ja mam malowanie Sebastiana Loeba?
No.
No. Czuję się zaszczycony. Pewnie i tak się rozwalę.
Ja to mam Monsta Energa.
Boże.
80, easy left over crest. Into medium right. Medium left into medium left. Into easy right. Keep right over crest. Medium left long. Keep in over crest.
Krótki wyścig słyszałem.
No.
Medium right into crest.
Co to za jakiś parka RR mi tu wylazł?
Easy left. Easy right, don't cut.
Ja!
Medium left. 80, keep right. Into hard left, keep in.
O Boże, to jest zakręt, chciałem jechać cały czas prosto.
Medium right. Easy left. Easy left, keep in.
Aaaa!
80, keep right. Easy left. Crest. 60. Hard right cut into easy right cut.
Co? Jaki most? O Jezu, to jest most! Wow. Zarysowałem tylko raz tyłem.
60.
Reklama mnie zatrzymała, tak wpadłem w jezioro.
Easy left cut. Care into medium left over crest into medium right over narrow bridge.
A ty masz w ogóle samochodkę na blokach.
Przecież tam pisze blok.
No.
Into easy left, keep in,
Czemu
Most!
over finish.
raptem podczas jazdy, kurna, wgniotło ci się pół przodu? No tak raptem podczas jazdy takie raptem takie pff, i kurna masz pół przodu wgniecione. Jak nie jedzie po prostej, kurczę.
Wiesz co, ja chciałem ten, na dwóch kołach wjechać, tam jest taka górka, nie? A to mi się nie udało.
Powinien mieć taką, kurczę, jak taka rakieta lecieć.
Wyskoczyć, kurde!
No. Proszę nie Monte Carlo, proszę nie Monte Carlo, proszę nie Monte Carlo.
Monte Carlo is bad.
Proszę, o. O, ma fajne oponki teraz.
Słyszę jako pierwszy.
A wysadzić cię? No już się shooter zaczyna, fajnie.
Medium right, 40, easy right into
O Jezu, jakie to są zakręty. Ile to jest drzew.
easy left onto gravel, tightens. Into medium left.
Menot gusta.
O kurde, już pierwszy zakręt.
Easy right. Into medium right long. Easy left cut. 80. Medium left long. Medium right into easy left onto tarmac.
A to jest asfalt to jeszcze. Ogólnie. Już jest długi pewien okres czasu.
40, medium right.
O, super! O, żem zawalił bokiem.
Crest, jump into easy left, easy right.
A ty w ogóle włączyłeś obrażenia nie tylko wizualne, czy nie?
Into medium left through gate.
No. Właśnie powinno być włączone.
Into easy left. Keep right.
O!
Into medium left long.
Jak tyłem walnąłem w bramę.
A ja właśnie bokiem w tą bramę przywaliłem, nie? Wcale nie widzisz moich tam części leżących.
Teraz jeszcze będą tam moje części.
Medium right, tightens over crest.
Zezak lecą.
Cygan przyjdzie i zabierze i se sprzeda.
No.
Medium left long, downhill into
Same dobre.
Brama! No! Skosiłem trochę bramy. Uwaga!
easy right, into easy left. Medium right through gate into easy left cut over crossroads onto gravel.
Skosiłem jedną część bramy.
Easy left into medium right.
O kurde.
Crest flat, 60. Easy right over crest into medium
Właśnie tak mówiłem, to i tak idzie mi całkiem dobrze na zakrętach.
O, jest, dobra.
easy left even.
Ale masz tył rozwalony.
No. Mówiłem, w bramę walnąłem.
Over flat finish.
Hi.
O sekundę, jest.
O sekundę, kurde.
To nie, idzie ci coraz lepiej, nie powiem.
Mhm.
Ja nie lubię jechać pierwszy, bo zawsze mam wrażenie, że ja nie znam trasy. Jak mówisz, że coś ci się tam, nie wiem, wpadasz w poślizg albo zakręt, to już wiem, że mam się przygotować. No tak to co ja wiem? Co ja wiem? Nic nie wiem.
A przynajmniej ja wiem.
Nie. <laughs> No i kurna Alex znowu.
No. Ty patrz, tam taki Alex, tak
Nie, Monte Carlo! Monte Carlo! Nie!
z montu.
<laughs>
Oh!
Nie. Nie.
Nasza ulubiona mapa.
Nie znowu ja pierwszy, no idź się powie. Jezu, nie.
Już ten zakręt wyleciałem. A idź pan.
Into hairpin left. 60.
Ja też, kurde.
Wydaje mi się, że tu jest więcej zasp niż zwykle.
<laughs> Specjalnie dla nas to zrobili.
Idź. No i jest ślisko i wyleciałem tak bardzo.
Easy left.
Już na zakrętach nie wyrabia.
Care, easy right into hairpin left.
I to jak, człowiek? Kurde, jakiego zrobiłem wallride'a. Właściwie to zasp ride'a.
To nie GTA.
60.
Za Sprite'a. O kurde.
Easy left,
Nowe znaczenie.
easy right, long.
O to...
Co ty zrobiłeś?
To jest to miejsce, kiedy tam mi opona utknęła, nie? Ja wyleciałem i połowę miałem, kurde, za barierę.
Nie, no i dupa, kurna, idźcie.
No teraz tylko ja muszę być ostrożny.
Teraz znowu wyleciałem na tym zakręcie, co na początku, kurna, tutaj właśnie, no.
Ej, jak mi skręca.
Znaczy nie tu, o, na tym, no. To znowu wyleciałem <laughs> tutaj.
Ja też bym wyleciał, nie? Tył mi wyleciał, ale i tak jakoś wyleciałem cudem.
O tu.
Right, tightens.
Idźcie tam, kurna. Masz przód rozwalony.
No właśnie coś mi tak hamuje przód, nie? Nie mogę skręcać za dobrze.
Medium left long, keep in. Care, narrows.
Człowieku!
Into easy right,
Jakie kalectwo.
Medium left into
Spokojnie, ja tam dojadę.
Dobrze, że zaspa to nie ściana, to się tak nie rozwalisz.
bridge, 80.
Most, dobra, jestem poza mostem, to już kurde będzie śluz.
A idź się, kurde.
Into medium right. Medium left.
O tutaj wyleciałem, nie? Jak wjechałem tym. Na dwa... te. Na napęd na dwa koła.
Easy left long, keep in.
Idź tam, kurna, się powieś.
Jak mi rysy lecą, kurde.
Hairpin left.
Ja nie widzę nic.
Iskry właściwie.
Rysy ci lecą.
60.
I ten dojedzie, a ja nie. I co to jest?
W końcu muszę dojechać. <laughs> Jest już, kurde. Życie to i tak się gdzieś rozdupię, bo ty się rozdupiłeś.
<laughs>
Easy right, very long under bridge, 40.
Wyleć, wyleć, wyleć.
Easy right.
A i rysy ci lecą. <laughs> Faktycznie.
Easy left into right, very long.
Koła nie masz. Opony nie masz.
Opony nie ma?
Easy left into easy right, very long.
Opony nie masz.
Pisze, że wszystko opony ma w porządku.
Nie, jednej opony nie masz.
Medium left, very long.
Tak.
40 to finish.
Tak. Nie! Tak!
I się powinien rozwalić. Nie, nie!
Jest! Jest!
Kurna, no.
Jest!
Muszę to nadrobić. Co za...
Znowu w tym samym miejscu wleciał.
No nie!
Jest!
O nie. Trzeba cię wypchnąć. <laughs> Trzeba cię wypchnąć. Co to jest znowu?
Co to jest?
Norwegia.
Beat a time of 3:17. Jesteś pierwszy.
Będę pierwszy. To muszę pojechać tak dobrze, że nie wiem, będę leciał, nie? A nie jechał.
<laughs> I potem dyskwalifikacja, bo się rozwaliłeś.
I tu jest ta wioska Alexa. No nie!
<laughs>
Medium right.
I po tym pamiętam, że jest taki trudny zakręt po tej wiosce.
Enter village. Easy left very long.
A to jest ten dłuższy już.
O jest.
Easy right.
Więcej szans, żeby się rozwalić.
No.
<laughs>
Kurde.
Easy left, 80.
To jeszcze śnieg jest, ja pierdziu.
Easy left tightens into crest jump into
Wow! Kiedy zauważyłeś, Kostuch?
medium right.
Już w zaspę walnąłem.
Easy left into medium left.
Ja jeszcze nie. Ja muszę się postarać, muszę ten czas nadrobić, nie?
Medium right. Easy left, keep in.
Liczę na to, że się gdzieś wypadniesz.
Over crest, jump into medium right.
Wzajemnie!
<laughs> Dzięki.
100. Crest, jump into easy right, keep in.
Ładny.
Easy left.
Kurna, i w poślizg wpadłem, no nie.
60. Easy left.
Głupia trasa, no.
80, keep mid.
Głupie, głupie C4.
Into medium right.
Mnie dogonił, no.
Hairpin left.
O, a to był piękny drift.
Into medium right, opens.
No właśnie ja tam wpadłem w poślizg, bo chciałem drifta zrobić.
O kurde.
Over jump under bridge. Medium left.
Jak się zbliżysz, to się wysadzę normalnie. <laughs>
Easy right cut. Easy left. Medium right into medium left.
Ja to już wygrasz, no. Kurde, taką... O! Taką kurczę tą nadrobić to jest ciężko.
Easy right tightens. Easy left 60.
Easy left, easy right.
Tak, wywalił się.
100, down, mid.
Stary, zrobiłem kurde normalnie śrubę w powietrzu i jadę
Medium right, don't cut.
Bardzo dobrze wywaliłeś się.
dalej.
O to mi chodziło.
Medium right into medium left, dip.
To właśnie ten.
Nabrałem motywacji.
Ja to tak, właśnie to tak poleciałem na skróty, nie?
Open hairpin left.
Co?
Przeskoczyłem zaspę.
<laughs> No, come on!
Śrubę, nie? Teraz kurde wpadłem w poślizg.
80.
Bardzo dobrze.
Medium right, tightens.
Muszę przyspieszyć.
Easy left, keep in, over crest, jump into easy right, over crest, 40.
Może się udać.
Hairpin left.
<gasps>
Hairpin right, 40.
Ale se jumpłem?
O kurde.
Easy left. Easy right, over crest, keep in.
Tu płotki się rozwalają, nie? Ja bym wyleciał.
Into crest.
Tu już miałem po drugiej stronie normalnie.
Medium left under bridge. Medium right, keep in.
Wpadłem znowu, kurde, w poślizg.
Ja tam skoczyłem, właśnie na tej ścianie, tam na początku skoczyłem.
Easy left, keep in.
To widziałem tak, jakby to była ten jump, nie?
60.
No.
Hairpin right, opens.
<laughs>
Easy right, 40 to finish.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kurde.
Bardzo, 15 sekund to mi gówno da, szczerze. 15 sekund sobie zrobiłem. Ale, tak.
<laughs>
Ponad około minuty nadrobić, to jest kurna impossible. Musiałbyś się rozwalić. O, to jest ten. Pustynia. To tu może mi dobrze pójść, bo ja lubię pustynię.
Patrz, mi też pójdzie dobrze. Jadę pierwszy, no nie!
O, zepchnąć mogę cię.
Nie!
Chodź tu. Bo się wysadzę. <laughs> Allahu. A. <laughs>
Keep right over crest. Easy left.
Startuj mnie już, startuj! Ja go chcę zepchnąć.
40, jump over track, medium right long. Medium left long. 60. Easy left over grid, tightens.
40, medium left. Easy right. Easy left.
Co to za skocznia była?
40.
Jakiś krzaczek przywaliłem.
Jump. 60, easy right into medium left, tightens.
O, to jest mocny zakręt.
40, easy right, tightens.
A, udało się.
40. Bump, over track into easy left. 40, jump.
Zobacz na czas, nie?
40.
0, dwukropek 00, dwukropek 033.
Easy left long, don't cut. Into easy right.
Dosłownie to jest zwyrodnialskie normalnie.
Easy left over bumps. Easy right. Jump. 40. Easy left.
Chodź tu!
Medium left.
Chodź tu!
Nie!
Na skrót! Nie.
Easy right over crest, easy left. Over narrow bridge. To finish.
O Boże. Jest! Mój pierwszy wygrany wyścig. Yeah!
O, głupi płotek.
<laughs> O.
<coughs> O, mam nowego tego. Mam nowego sponsora.
Nowy samochód. Dali Foda Off-Road.
O, dwa nawet. Mam ten! Nowe horny.